Jesteśmy.
Dobry wieczór. Zaczynamy Fakty po faktach. Diana Rudnik, witam Państwa i witam mojego i Państwa pierwszego gościa. Jest z nami Piotr Woźniak, były minister gospodarki, były prezes Polskiego Górnictwa Naftowego i Gazownictwa. Dobry wieczór. PIPE, sztandarowy projekt rządu, który, jak mówi premier, zapewni nam bezpieczeństwo energetyczne. Zapewni?
To za sześciennych rocznie. To jest ważne, że jest rocznie. Dlaczego to ważne? Dlatego, że
Się o 10 miliardach. Nasze zapotrzebowanie
jest nominalna zdolność przesyłowa tego gazociągu jest 10. Wynika ta różnica z tego, z różnych względów, ale przede wszystkim z tego, że z PGNiG-u, że wystarcza nam 8,5 miliarda, a resztę zostawialiśmy sobie na kontraktację tą właśnie ewentualnie awaryjną, krótkoterminową.
w tym roku, czyli do stycznia. Pomnik, czyli jednak pomnik, a nie wsparcie.
20 liczyć statystycznie. No.
Skąd ten brak? Tylko w umowach, w braku umów? Ministrze wspomniał o tych nieścisłościach. Jeśli pan czegoś nie rozumie, to co dopiero ja, laik i nasi widzowie, którzy aż tak jak pan tej wiedzy nie mają zgłębionej. Ja natrafiłam na takie nieścisłości, a wręcz na próbę jakiejś przepychanki na informacje, bo portal money.pl pisze o innym problemie. Pisze o tym, że gazociąg i tak może pozostać pusty z tego powodu, że jest podłączony do gazociągu Europipe 2, jest jego częścią, no a został do niego wpięty, a większość jest już zajęta.
Nie, nie. Tak.
Tą drogą nie będzie można przesyłać więcej gazu do Polski. W odpowiedzi na to Państwowe Górnictwo Naftowe i Gazownictwo pisze, że w związku z pojawiającymi się w mediach nieprawdziwymi informacjami związanymi z wykorzystaniem gazociągu Baltic Pipe, którego uruchomienie zaplanowano na pierwszego i tak dalej, wykorzystamy przepustowość gazociągu zaplanowaną na ten rok. W 100%.
Nie wiem, jak to, czy Europipe 2, który kończy się w Emden w Niemczech, czy Europipe 1, czy Franpipe, czy Zeepipe, czy Langeled, to wszystko jedno, bo w nich zawsze tak to się składa, no to nie jest wynika sprawa, ale z UZUS-u firma Equinor ma zawsze pierwszeństwo w przesyle. W związku z tym,
A to kiedy się o tym przekonamy? Czy jest gaz, czy jest dobrze, czy jest lepiej, czy jednak nie?
znaczy w normalnych warunkach przekonalibyśmy się z komunikatów giełdowych, które powinny być enuncjowane zgodnie z postępem kontraktacji.